Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Krypto Blogger. Ja mam na imię Rafał. W dzisiejszym odcinku kompletny przewodnik po giełdzie kryptowalut Binance. Binance to największa giełda kryptowalut, kombajn inwestycyjny. Dostępne są tam setki kryptowalut, możliwość pasywnego zarabiania, fundusz ubezpieczeniowy na wypadek utraty kryptowalut z winy giełdy. Powiem Ci, w jaki sposób wpłacić pieniądze na Binance, wypłacić, w jaki sposób sprawdzić, jakie kryptowaluty są dostępne. Wspomnę o promocjach, weryfikacji, jak handlować, o dźwigni. Na moim kanale w zakładce playlisty znajdziesz playlistę Binance. Tutaj znajdziesz odpowiedzi na szczegółowe pytania, takie jak wpłacić albo wypłacić kryptowaluty, albo jak założyć sobie konto. W dzisiejszym odcinku pominę to, w jaki sposób założyć konto. Trwa to dosłownie dwie minuty. Bardzo ważne jest to, że kiedy rejestrujesz się na jakiejkolwiek giełdzie kryptowalut, żeby ustawić sobie zabezpieczenia. Na Binance wchodzimy tutaj w chłopka, bezpieczeństwo. Weryfikacja e-mail jest ustawiona automatycznie. Pamiętaj o tym, żeby ustawić autoryzację S M S oraz autoryzację Google Authenticator. Polega to na tym, że za każdym razem, kiedy będziesz chciał wypłacić pieniądze z giełdy, to będziesz musiał podać hasło, które przyjdzie na twojego maila, przyjdzie drogą S M S-ową oraz przyjdzie na Google Authenticator. Zacznijmy od tego, że powiem Ci coś więcej na temat giełdy Binance. Dobrze orientować się, gdzie wpłacamy pieniądze. Giełda ta została założona w dwa tysiące siedemnastym roku po I C O, którym zebrano piętnaście milionów dolarów. Prezesem Binance jest właśnie ten pan, Changpeng Zhao, C Z. Na Twitterze właśnie możemy go tak znaleźć jako C Z. On bardzo dużo tweetuje. Wikipedia, Changpeng Zhao, chińsko-kanadyjski przedsiębiorca, założyciel i dyrektor generalny Binance, największej na świecie giełdy kryptowalut pod względem wolumenu obrotu od kwietnia dwa tysiące osiemnastego. Zhao był wcześniej członkiem zespołu pracującego nad Blockchain Info, a także pełnił funkcję dyrektora technologicznego w OKCoin. Według magazynu Forbes w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jego majątek był szacow-, szacowany na jeden przecinek dziewięć miliarda dolarów i ta kwota sprawia, że jest na piątym miejscu w klasyfikacji najbogatszych osób w świecie kryptowalut. W dwa tysiące dwudziestym roku giełda Binance w swoim najlepszym dniu przepracowała piętnaście miliardów dolarów. To jest liczone w ciągu dwudziestu czterech godzin. Średni wolumen obrotu na tej giełdzie to trzy przecinek osiem miliarda. Jest to trzydziestosześcioprocentowy wzrost względem roku poprzedniego. Na całym świecie pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku było szesnaście milionów siedemset tysięcy użytkowników. Binance jest największą giełdą na świecie, ale jest również właścicielem wielu biznesów ze świata kryptowalut.
W zeszłym roku Binance przejęło Swipe'a, czyli firmę zajmującą się kartami płatniczymi pomiędzy walutami fiat oraz kryptowalutami. Co ciekawe, Binance jest obecnie również właścicielem strony CoinMarketCap, z którą najprawdopodobniej już do tej pory się spotkałeś. CoinMarketCap to taki ranking kryptowalut. Binance nie jest byle jaką giełdą, jest dużą firmą i to głównie z niej korzystam. Skoro już byliśmy na CoinMarketCapie, to chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób sprawdzić, czy konkretna kryptowaluta jest dostępna na giełdzie Binance. Co należy zrobić? Wchodzimy w kryptowalutę, na przykład Bitcoin. Tutaj jest zakładka Market, klikamy i jeżeli pojawia nam się tutaj Binance, to znaczy, że ta kryptowaluta jest dostępna tam. Nawet pokazują nam się pary, w których możemy handlować. Możemy handlować Bitcoin za Tether, Bitcoin, B U S D, Ethereum, Bitcoin. Dla przykładu inna kryptowaluta, na przykład Polygon, Polygon, Market i Polygon również jest dostępny na giełdzie Binance. Na Binance jest zwykle największy wolumen handlowy, czyli najwięcej osób korzysta z tej giełdy. Jeżeli nie zarejestrowałeś się jeszcze na giełdzie Binance, to pod filmem znajdziesz link do tej giełdy i korzystając z mojego linku referencyjnego pomagasz w rozwoju tego kanału i jestem Ci za to bardzo wdzięczny. Jeżeli się zarejestrowałeś i masz stronę w języku angielskim, to tutaj w prawym górnym rogu możesz zmienić sobie język giełdy, możesz również zmienić walutę. Jest kilka opcji wpłaty pieniędzy na giełdę Binance. Wchodzimy w kup kryptowaluty. Będziemy korzystać z opcji karta kredytowa, debetowa. Tutaj wpisuję kwotę, na przykład tysiąc złotych, dostanę za to zero przecinek zero zero osiem bitcoina. Nie musisz kupować całego bitcoina, wystarczy, że kupisz jakąś tam jego część. Klikamy kontynuuj. To jest moje testowe konto i mam je niezweryfikowane, więc jeżeli chcesz kupić kryptowaluty w ten sposób, to musisz zweryfikować konto. Aby zweryfikować swoje konto, trzeba przesłać im zdjęcie swojego dowodu, selfie, wypełnić kilka informacji. Radzę zrobić Ci to od razu, ponieważ ze względu na duży napływ no-, nowych użytkowników, to często może to potrwać dość długo. Dobrze mieć zweryfikowane konta na różnych giełdach. Nie wszystkie kryptowaluty są dostępne na jednej giełdzie, dlatego warto mieć konto nie tylko na Binance, ale też na przykład na BitBayu albo KuCoinie. Linki do tych giełd znajdziesz również pod filmem. Dlatego tak, najpierw zweryfikuj sobie konto i wtedy będziesz mógł wpłacać pieniądze za pomocą karty debetowej albo kredytowej. Inną opcją jest skorzystanie z takiej giełdy jak BitBay. BitBay do niedawna był polską giełdą kryptowalut. W każdym razie mają polski serwis desk i możemy tutaj wpłacać złotówki.
Inną właśnie opcją jest kupowanie kryptowalut na giełdzie BitBay, a później przelew tych kryptowalut na giełdę Binance. Dlaczego miałbyś przelewać kryptowaluty z BitBaya na Binance? Otóż na giełdzie Binance jest więcej kryptowalut, które możesz nabyć. Na, na BitBayu jest ograniczona ilość. Kiedy już kupisz swoje kryptowaluty na BitBayu, wchodzisz w portfel, przegląd portfela. Tutaj jest wpłata i tutaj w zależności od tego, jaką kryptowalutę chcemy przesłać z giełdy BitBay, wybieramy sobie tutaj kryptowalutę. Po prawej stronie wyświetla nam się adres i na ten adres wysyłamy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wyślecie kryptowalutę na błędny adres, to możecie już nigdy ich nie odzyskać. Dlatego za każdym razem przed wysyłką sprawdź pierwsze cztery litery adresu oraz ostatnie cztery litery adresu. Ja to zawsze robię. Pamiętaj również, że w kryptowalutach są różne sieci i na przykład Bitcoina przesyła się siecią Bitcoina, Ethereum przesyłamy siecią E R C dwadzieścia, B N B wysyłamy siecią B E P dwadzieścia, czyli Binance Smart Chain. Takie kryptowaluty jak Harmony wysyłamy przez Harmony One, gdzie tutaj jest One. Na moim kanale znajdziesz również film, w jaki sposób tanio przesyłać kryptowaluty. Tutaj jest jak tanio przesyłać kryptowaluty. Jest on na playliście dla początkujących. Inną opcją wpłaty jest portfel, przegląd portfela, wpłata. Tutaj nie mówię w ogóle o P dwa P, ponieważ kupujemy tutaj kryptowaluty po niekorzystnej cenie, dlatego ja z tego w ogóle nie korzystam. Kiedyś korzystałem z karty kredytowej, ale jest jeszcze opcja zdeponuj fiat. I tutaj możemy dokonać przelewu. Patrzcie, przelew bankowy SEPA. Takiego przelewu dokonujemy w euro. Obecnie nie ma opcji w złotówkach. Warto założyć sobie konto walutowe w euro i wtedy również po weryfikacji, również weryfikacja jest do tego potrzebna, możemy dokonać właśnie przelewu bankowego. I zwróćcie uwagę na to, że przy przelewach bankowych prowizja wynosi zero. Jeżeli płacimy kartą bankową, to prowizja wynosi jeden przecinek osiem procent. Jeżeli płacimy iDealem, to wtedy prowizja wynosi jeden przecinek trzy euro. Dobrze powiedziałem Wam, w jaki sposób kupić kryptowaluty. Pokażę Wam więc, w jaki sposób wypłacić pieniądze z giełdy. Najlepiej wejść w zakładkę Handluj, konwersja. Na tym etapie już mamy jakieś kryptowaluty, dokonaliśmy zakupu. Tutaj wybieramy sobie na przykład Bitcoina, a tutaj wybieramy sobie euro. Na razie nie ma pary do złotówki i też nie każdą kryptowalutę możemy wymienić na euro, na przykład Ethereum już nie możemy, dlatego warto zaznaczyć Bitcoina.
euro i dokonujemy konwersji Bitcoin na euro. Tutaj klikamy podaj kwotę oraz dalej. Kiedy już mamy euro na swoim koncie, wchodzimy w portfel, przegląd portfela. Tutaj wypłata, klikam sobie w to. Wypłata, wypłata fiat, zaznaczam w jakiej walucie. Jest dostępnych dużo walut, natomiast no nie ma złotówek, euro. I mam opcję znowu wypłaty. Przelew bankowy SEPA, prowizja zero przecinek osiem euro. No tutaj nie mogę przejść dalej, bo to konto jest niezweryfikowane. Natomiast przesyłam sobie właśnie te pieniądze na konto walutowe w polskim banku. Dużo osób pytało, co się stanie, jeżeli prześlę euro na konto złotówkowe. Zostanie to wymienione, ale po niekorzystnym przeliczniku, dlatego lepiej założyć sobie konto walutowe w polskim banku, przelać euro na to konto walutowe w euro i dopiero w banku dokonać e, przewalutowania na złotówki i wtedy będzie ona też dużo korzystniejsza niż na przykład wymiana w kantorze. W jaki sposób handlować na giełdzie Binance? Tu w zakładce handluj, konwersja, jest to najprostszy sposób, żeby handlować. Zaznaczamy sobie, no wpłaciliśmy euro, czyli zaznaczamy sobie euro i tutaj wybieramy, jaką kryptowalutę chcielibyśmy kupić. Natomiast korzystając z tej opcji, tutaj mamy bardzo ograniczoną ilość kryptowalut, które możemy kupić. Dlatego ja zwykle korzystam z opcji handluj, klasyczny widok. I tu wyświetla nam się taki panel, który może się na pierwszy rzut oka wydawać jako bardzo skomplikowany, natomiast jest on prosty i już Ci wytłumaczę, w jaki sposób to działa. Po lewej stronie tutaj możemy zobaczyć bilans zleceń sprzedaży oraz zleceń kupna. Pomiędzy nimi jest obecna cena na rynku. Na samym środku tego panelu mamy wykres, na którym możemy sobie prowadzić analizę techniczną. Możemy ten wykres powiększyć, wtedy na całym ekranie nam się tutaj wszystko rozrysowuje. Możemy oglądać wykres w różnych interwałach, godzinnym, czterogodzinnym, dniowym czy na przykład tygodniowym. Po prawej stronie znajdują się pary, gdzie będziemy szukać właśnie parę kryptowaluty, którą chcemy kupić. Dla przykładu powiedzmy, że chcę kupić mm, kryptowalutę Sand, czyli Sandbox. Powstaje obecnie na blockchainie gra Sandbox, coś takiego jak Minecraft. Na moim kanale znajdziesz również film, w którym robię recenzję tej gry. Bardzo podoba mi się ten projekt. Gdzie to, gdzie to? Sandbox tutaj. Bardzo ciekawy projekt gamingowy na blockchain. Dobrze, czyli teraz w jaki sposób to tutaj znaleźć? Już Ci tłumaczę. Wchodzę na CoinMarketCap i szukam sobie tej kryptowaluty.
Skrót to, to jest ticker, nazywa się Sand. Widzicie? Bo po tej nazwie nie zawsze znajdę kryptowalutę. Na przykład będzie, przykładem będzie Avalanche. Avalanche, widzicie? Kryptowaluta Avalanche ma skrót AVAX, ma ticker AVAX. I jeżeli bym wpisał sobie tutaj, tu jestem, Avalanche, to nie ma czegoś takiego. Dlatego szukam po tym tickerze. Wpisuję AVAX. I widzicie, AVAX już jest. I teraz w zależności w jakiej parze chcę handlować, to sobie tutaj wybieram. Na przykład mogę handlować w parze z Tetherem, albo z B U S D, B N B, z euro, albo z Bitcoinem na przykład. Tutaj po prawej stronie jest, są takie numerki pięć iks, trzy iks, czasami nie ma nic. To oznacza, że możemy handlować na dźwigni. Natomiast bardzo odradzam Ci korzystanie z dźwigni. Jest to wyjątkowo ryzykowne i możesz szybko stracić dużo pieniędzy. Często ludzie mówią, a będę grał na dźwigni, szybko zarobię. Zwykle kończy się to źle i zwykle ludzie tracą. Gra na dźwigni jest dla osób, które bardzo dobrze potrafią analizować wykresy, nie dla początkujących. Klikam sobie w parę AVAX U S D T. Tutaj mam wykres, mogę sobie tu rysować, mogę kreślić co chcę. Poniżej znajduje się, znajduje się panel kupna i sprzedaży. I teraz chciałem Ci powiedzieć o dwóch opcjach. Jest limit oraz jest market. Opcja limit pozwala mi na kupno kryptowaluty po określonej cenie. Na przykład patrzę sobie tutaj i AVAX jest teraz za pięćdziesiąt trzy złote. Ale ja mówię, kurde, pięćdziesiąt trzy złote drogo, wolałbym, jakby był tańszy. Dlatego tutaj mogę sobie ustawić mniejszą cenę. Czyli na przykład chcę kupić za jedenaście dolarów, czyli chcę kupić za czterdzieści złotych. U S D T to jest Tether, czyli równowartość dolara. Wpisuję jedenaście dolarów, wyskakuje mi czterdzieści złotych. W ten sposób ustawię zlecenie sprzedaży po cenie czterdzieści złotych. Nie podoba mi się cena pięćdziesiąt trzy, jeżeli ona spadnie do czterdziestu, to wtedy moje zlecenie, e, zrealizuje się automatycznie. Tutaj sobie ustawiam cenę, ilość tej kryptowaluty, na przykład dziewięćdziesiąt. No ja na tym koncie w ogóle nie mam pieniędzy, dlatego nie będę mógł, e, przejść dalej, ale gdybym miał dolary, teraz bym kliknął kup AVAX i to zlecenie wyskoczyłoby tutaj na dole. I byłoby to tak długo do momentu, aż cena by nie spadła.
Jeżeli nie spadnie nigdy, to nigdy, e, to się nie zrealizuje. Drugą opcją jest opcja market i to pozwala nam na kupno kryptowaluty po cenie, która jest obecnie na rynku. Czyli po prostu sobie wyznaczam, że chcę wydać na przykład sto dolarów, sto dolarów U S D T, czyli tetherów. Wydaję sto dolarów i za to kupuję, mm, AVAX po tej cenie. Ile mi się uda kupić, tyle mi się uda kupić. Myślę, że to by było na tyle w profilu handlu. Idziemy dalej. W handlu jest jeszcze zakładka margin, czyli maksymalizacja zysków dzięki zastosowaniu dźwigni handlowej. I tak jak mówiłem, nie warto korzystać z tej dźwigni. Na rynku kryptowalut są i tak na tyle duże zwroty z inwestycji, że dźwignia nie jest potrzebna, a daje bardzo duże ryzyko i możesz stracić naprawdę wszystkie swoje pieniądze. W panelu głównym Binance tutaj możemy zobaczyć ogłoszenia i różne promocje. Na razie, jak widzisz, tutaj mam informacje takie dla początkujących, jak zrobić przelew, wszystko co chcecie wiedzieć o Binance, przelewy następne, aplikacja. Są to takie podstawowe informacje do momentu, kiedy wpłacę swoje pierwsze kryptowaluty bądź pieniądze i zweryfikuję konto. Wtedy tutaj pojawiają się promocje. I te promocje są bardzo ciekawe. Czasami są to bonusy za handel albo możliwość zamrożenia swoich środków i otrzymywanie tokenów nowej kryptowaluty w nagrodę. Jeżeli widzicie też, że coś na przykład jest na promocji, czyli w ciągu najbliższych dwóch tygodni jakaś tam kryptowaluta będzie, będzie promocja na tą kryptowalutę, to też jest to jeden z czynników, który może wpłynąć na cenę w ciągu tych najbliższych dwóch tygodni. Cena akurat, e, tego tokena może rosnąć. Następnie wchodzimy tutaj w tą kostkę Rubika, zjeżdżamy Launchpad. Launchpad jest to miejsce, gdzie na Binance uruchamiają się nowe projekty. Polega to na tym, że nowy projekt powstaje i teraz ja mogę wpłacić jakąś tam kryptowalutę i dostawać inną kryptowalutę w nagrodę. Na przykład w tym wypadku T L M, jeżeli wpłacę, jest napisane stake'uj, jeżeli wpłacę tokeny B U S D, będę dostawał tokeny T L M i w ciągu roku jest oprocentowanie trzynaście przecinek osiemdziesiąt pięć procent. Klikam w to. Robi się to w bardzo prosty sposób. No to konto jeszcze jest niezweryfikowane, więc nie mogę. Natomiast gdyby było zweryfikowane, to tutaj będzie stake'uj. Mogę kliknąć sobie, ile B U S D chcę wpłacić i tutaj będę na bieżąco informowany o tym, ile zarobiłem. Czasami tutaj jest informacja, że to jest na trzydzieści dni, czasami na piętnaście dni, a czasami jest elastycznie, czyli w każdej chwili mogę wypłacić. Kolejną opcją tutaj w kostce Rubika jest Akademia. Niestety ta opcja nie jest w języku polskim. Jest to blog, gdzie Możemy się dużo nauczyć o kryptowalutach. Są to ciekawe informacje, natomiast nie jest to niestety w języku polskim. Dlatego po najlepsze informacje w języku polskim warto śledzić kryptoblogera. Następnie kostka Rubika Research, też opcja anglojęzyczna, ale ciekawa dla osób, które potrafią mówić po angielsku, to warto zwrócić na to uwagę, bo są tu badania nowych projektów, badania rynku kryptowalut. Można nauczyć się ciekawych informacji. Dalej kolejna opcja Binance Zarobki. I jest to bardzo ciekawa opcja, z której ja korzystam. I tutaj właśnie zamrażając nasze kryptowaluty będziemy dostawać jakiś tam procent. Tutaj jest napisane, jaką kryptowalutę zamrażamy, jaka to jest opcja. Są na przykład elastyczne oszczędności i to polega na tym, że w każdej chwili mogę wypłacić zablokowane oszczędności. To na przykład tutaj jest na dziewięćdziesiąt dni, ale może być również na sześćdziesiąt albo trzydzieści. Mogę wyciągnąć swoje kryptowaluty wcześniej, ale wtedy stracę ten procent. Procent na elastycznych oszczędnościach jest delikatnie niższy, natomiast w każdej chwili mogę wypłacić swoje tokeny i, i tak dostanę to, co do tej pory już zarobiłem. W jaki sposób stejkować? No jeżeli mamy jakąś tam kryptowalutę, na przykład bitcoina, tutaj klikamy tylko transfer, wpisujemy ile chcemy wpłacić bitcoina, przeczytałem, zgadzam się na umowę serwisową Binance i przelew zatwierdzony. To jest tyle. No i właśnie jeżeli korzystasz z giełdy Binance i masz obecnie na niej kryptowaluty, to warto właśnie korzystać z tej opcji zarobki. Jest tu też dużo innych narzędzi finansowych i można by o tej giełdzie mówić naprawdę długo. Myślę, że to są podstawowe opcje, z których powinieneś, o których powinieneś wiedzieć, z których możesz korzystać. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzach poniżej. Jeżeli podobał Ci się ten film, jeżeli był pomocny, daj lajka, subskrybuj kanał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!